Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra. Witam was w grze Unravel, oczywiście z moim synem.
Siema.
No i co? Idziemy dalej zwiedzać i, i co tutaj mamy robić i tak dalej. To co, Daniel, robimy? Znowu na dół.
Ja bym tam na górę weszedł i coś sprawdził.
No, idziesz?
A czekaj, no to czemu to nie leci w górę?
Czekaj.
Kłódka? Czemu ta kłódka tam jest?
A czekaj.
Ej, ej, że tam jest kłódka.
A chyba, że mamy jechać w dół?
No muszę...
A nie, czekaj, że...
A, pokazuję na numerku. Jesteśmy na drugim piętrze. Zjedź w dół. Czerwone światełko pokazuje. No, dobra. Tak wyszło.
Czyli co?
I tutaj...
No ale czekaj, przecież tu żeśmy byli.
W tym jeszcze nas nie było.
Tu jest chapter jeden.
A my który mamy chapter? Do góry. Tam żeśmy byli na początku.
Chapter dwa.
W górę. On się jakoś puścił.
A, jesteś. To mi się wydaje, że tu musimy iść.
Ale ja pamiętam, jak myśmy tutaj do mnie byli, sorry, że tak zawracam, że jesteśmy w tej chacie, ale mi się e, zdaje, że jak myśmy tam nie grali, to tutaj właśnie były jakieś takie niespodzianki, że jak ci, e, na przykład surek coś był albo coś.
Dobra, chodź tu, wchodzimy. Wchodzimy, zobaczymy, co będzie.
A myśmy nie byli ostatnio na łące czasem?
Czekaj, Little Frogs. To, to chyba to jest to.
Dobra.
To było z tymi żabami. No to sobie czekamy, aż się mapka załaduje. Troszkę to trwa. O! Jesteśmy w lesie. O, już są dzieci.
Dzieci!
Uciekaj!
A bo ona coś zabija!
Ech.
Ja się to idzie.
Nie ma jej. O, ci! Nie, nie, oj! Ja myślałem, że coś doskoczył i bym się zaczął wciągać.
A, czyli to jest taki ten.
Taki szybki parkour.
Aha, to jestem niebieskim.
No, a weź nie. Nie doskoczyłem. Nie no.
Ajajajaj, porwała mnie.
Szybko, szybko. Skacz, skacz, skacz. Złapałeś się? Lecę. Będzie tutaj czy nie? Chłopak. Słyszysz tam tam? Jest.
Czekaj, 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 czekaj.
Tam u góry był sznurek.
Czekaj, Daniel, wiesz co?
Ja się na chwilę.
Wejdź w ustawienia.
No, czekaj.
Bo za głośno, za głośno mi gra muzyka. Przyciszaj, przyciszaj.
Co?
Jeszcze. O, dobra.
A czekaj, bo ja dostałem tylko... Czekaj. Nie ma innego heada, dobra, to ja chcę taki. Tu się też łap. I stój. Ja tutaj pamiętam, o tutaj dobra. Złapiemy czy nie?
Chyba tak. Ale czekaj, a co trzeba zrobić? A, czekaj.
No to tam trzeba wejść. Znalazłem tą puszkę, trzeba przesunąć.
A wiem, o co chodzi.
O co?
Chodź tu.
Kurka.
No. Jeden musi być tam.
Drugi zbawi i ja odsunę tą puszkę.
Nie, wiesz co? To trzeba, patrz. Widzisz, gdzie mam iść?
No ale ty musisz zbawić ją tam. Ty musisz tam być i ty ją wtedy zbawisz. A ja szybko tą puszkę wezmę.
No, chodź.
Czekaj, bo tu jest.
No i teraz ty musisz iść.
I ja muszę chyba to odsunąć, czekaj. Ja to chyba mogę odsunąć, tak mi się wydaje.
Tu coś trzeba zrobić.
O! Teraz się spóźnij, że chodź tutaj.
Nie, bo ona mnie może złapać.
Moim zdaniem? Albo dobra, czekaj. No to...
Czekaj, nie, wiem, o co chodzi. Ty musisz... Dobrze jesteś. Stój tam.
No.
Widzisz?
A, bo ona mnie teraz widzi. Nara. Kuropatwa na gdzieś, sami sobie hej. I ona tam została?
Właśnie nie wiem. Czy będzie jeszcze nas goniła?
Jest! Łap się. Ja jestem właśnie w tym skakaniu, tak jestem zły. Czemu tyś tam za... zrobiłeś tam węzła?
Ajaj, czekaj, bo...
Ty się tam zawiązałeś. Ty tam węzła zrobiłeś. Ja jestem. Tutaj się kręć. Jak będziesz nad tym, to teraz puszczaj. X D. Ja pierniczę, jak mnie dziabła. Oż. Czekaj tam, czekaj tam, czekaj tam. I tutaj już wiem, o co chodzi. Stój, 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 stój. Chodź, trzymam cię.
Ajaj, aj, aj, aj. Pomalutku.
Ej, no nie mogłem spacji nacisnąć.
<laughs>
Serio mówię, bo tutaj nawet nie mogłem skoczyć. Sorry, muszę się zatrzymać.
Daniel, musisz wy... Musisz wycelować.
O kur...
Ajajaj, teraz mnie.
Lecimy równym tempem już.
Ach, kurde, jeszcze mnie zgarnęła.
Zostajemy razem i jak powiem trzy, to lecimy we... Raz. Daddy, daddy. Daddy, daddy.
Kurde mo...
A ja tam przeszłem.
A czemuś mnie...
A ja się wciągłem.
No tyś mnie przytrzymał.
Bo ty byłeś u góry.
Ja chciałem lecieć dalej, a tyś mnie przytrzymał i ospadłem.
Bo to nie bądź taki chamski.
Nie!
Ciągnij się po mnie! Jo! Tutaj stój. Tam? I jak tutaj staniemy według, to tam idziemy.
Nic się nie stanie.
Ja...
Czekaj, bo wiesz co?
I znowu tutaj?
Za szybko to robimy. To trzeba to...
Znaczy ja robię dobrze, bo ja przeleciałem już prawie...
To ja, czekaj, to ja. Patrzę raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Aj, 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 aj. Kurde mole.
Ja bym się uratował.
<laughs> No, przytrzymałeś mnie.
Ale to mnie wjadła, nie ty.
No ciebie zjadło, ale...
Sorry, sorry daddy, sorry daddy, sorry daddy.
Nie no, musimy to zrobić. Stój!
Czemu?
Za szybko lecisz, popełniasz błędy.
Jakie na przykład? No, czekaj! Tutaj coś jest na dole. Tu na dole była, y, kłoda była otwarta.
No to zatrzymaj się, bo ty lecisz i, i potem nic nie wiadomo.
Tutaj jak tam będziesz, to tam...
Aj, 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 czekaj.
To ja ci, ja ci rzuciłem na pewno ten samochód. No i patrz. Jeszcze nam się wyświetla ta. Dobra, lecimy! Nara! Ja tutaj teraz czekam. Tylko skacz i się odbijaj.
Czekaj, bo ja patrzę, ale tam... Nie, no, tam nie ma szans, żeby...
Dobra, to szybko.
Czekaj, teraz stój tam.
I stoimy, czekaj. Ja tam lecę.
Lecimy od razu.
Ja myślałem, że mnie ciapnie. Leć, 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 leć!
Nie, mi się wydaje, że już chyba żeśmy uciekli.
Leć, leć, leć. Widzisz? Widzisz?
Następna jest.
Wait. Mam pomysł. Ty tam idź. Żeby ona nie poszła za mną. Idź! Idź!
Daniel, ale...
Ja przez to wskoczyć nie mogę. Lol. O, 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 o!
No ale...
Teraz tu doskocz i się tam rozbujaj.
Jestem.
Teraz X D, czekaj. Jak,
No chodź.
jak jest tam ciągle? Jak ona mnie pozra.
A, wiem o co chodzi.
Jak? Po co?
Stój tam, gdzie stałeś.
No.
Pokaż się jej.
Chodź, kurka, dobra. A, dobra, już wiem, o co chodzi.
Tutaj się musi przerzucić.
Nie.
Tutaj.
Nie, chodź teraz do mnie. Chodź do mnie.
Idę. Ja się tam tak.
Patrz, ona będzie się mną teraz interesowała.
No, no i co?
Wyskakujesz tu, tu, tu na gałąź i potem razem wyskoczysz.
Ale ja tutaj nie wyskoczę. Ja tutaj nie wyskoczę.
Szybko musisz zrobić.
A to ty tam skocz, ona się tobą zainteresuje.
Ty, w sumie tak.
I stój. Ja teraz tam wejdę. Ale stój w miejscu.
No. Wyskakuj, Daniel.
Wróć.
Chodź. A po coś tam poleciał?
A jak ja, tam przecież nie można było.
Wciągnąłbyś się?
Aha, ale ja byłem tak. O kurka, ja na główkę poleciałem.
Co ona to zrobiła?
Tak jak ja na główkę. Stój! Idziemy.
Tu coś jest.
Albo gdzieś ten, e, pójdź. Zakończyliśmy już misję. Leci, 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 kusajka.
<laughs> Weszliśmy w portal.
Nie zakończona.
No i teraz wracamy do tego. I teraz pewnie odblokuję kłódkę.
Nie, bo wyżej nie można.
Można. Mi się wydaje, że tam było jeszcze chyba.
No sprawdzimy. Mi się też zdaje, bo to jest ta, to nie Lighthouse?
No a po co, a po co, a po co ta kłódka by była?
A właśnie, tak to by się normalnie nie można było tam ten, a już kumam, o co ci chodzi.
No.
No.
Także mi się wydaje, że tą kłódkę będziemy na pewno odblokowywać.
To ja od razu idę sprawdzić.
Czekaj.
A mogę coś sprawdzić?
Czekaj, bo gwiazdka, obraz.
Obrazek.
I otworzyło okno. Nowy portal.
Kolejne zadanie. Ale kłódki nie otworzyło.
To czekaj.
Czekaj, bo ja coś pamiętam. Tutaj coś jest. Chodź tu. Nie tu, tylko tu. Na tym stoliku dla mnie coś było. Czekaj, bo tam się można złapać. Trzeba się rozbujać.
No bo my tam mamy wyjść. No czekaj, bo wiesz co?
Ja weszłam. Tutaj właśnie sprawdzam ten. Jestem przy oknie. Czekaj. Czekaj, czekaj, bo chcę sprawdzić. To single player. A dobra, to później sprawdzę.
Ej, skakać na tym można! Zaskoczyło mi się, wrąbałem.
Czekaj, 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 bo... Gdzie my jesteśmy?
Area context optional, to więc challenge complete them. A tu są challenge! Spadamy.
Eee, no to nie, to... Challenge nas nie interesuje, bo nas interesuje fabuła.
Hmm?
Czyli...
Ej, nie da się. Ja muszę coś sprawdzić na obrazach. Chodź tu, patrz.
No.
Popatrz na obraz. Na dół zjedziemy. Bo tam na dół jest bliżej obraz.
Nie, czekaj.
Ale dobra.
Chodź sprawdzimy ten, co to jest to.
Czekaj, bo mi się coś wyświetla.
Chapter.
Tutaj stoję.
Gdzie?
Odsuń się. I tutaj jak przechodziłem, to mi się coś wyświetliło. Przy tej świeczce. Ale ich teraz nic nie ma. A tutaj, dobra. Night swimming! To jest to z tymi, tymi, yy, to jest szczupakami.
Czekaj, night swimming to...
Te, co na szczupaki gryzły. To jest chyba to.
No wiem, wiem, ale... Ale czekaj, ale czemu night? Night to jest przez noc.
Czyli nocne. Czyli nocne pływanie.
A możliwe, już kurde, nie pamiętam już.
In which night is bright as day and we explore. Co to oznacza, bo ja nie wiem.
No, że w nocy jest niby bright, to jest chyba jasno. I żeby, że można, że można eksplorować.
Jasno jak w dniu. Dobra.
Czyli teraz mi się wydaje, że będzie bardziej taki spokojny ten... E, e, mam nadzieję, że nie będzie nas nic goniło.
Raczej nie. Ale wiesz, musi być jakaś przeszkoda.
Co jest?
Cutscenka.
Aha. A, dzieci.
A ci tutaj są. Tutaj są zombie.
A, i znowu...
No świnia nam przebiła kolegę.
Czekaj, bo teraz tak.
A ja rozumiem, ja rozumiem. Idź tam, stań na tej butelce.
Na której?
Przewieź się przez nią z drugiej strony. Nie, wciągnij się, wciągnij się. Wciągnij się. I przez, z tej strony nad nią przeskocz.
No.
Czy nie dasz rady?
Nie da rady. Mogę zrobić tak.
Dobra, i teraz tak. Ja tu zrobię... I stój tam, idź tam, idź tam, idź tam. Idź tam.
No.
Teraz się wciągnij. I tam na prawo yy, skocz.
A.
I stój, i teraz ja się wciągnę i ja skoczę tam w drugą stronę. Kurka, tylko że to teraz.
Ja nie wiem właśnie jak to teraz zrobić, żeby to mi się nie ruszało.
Aha, i teraz mnie porwałeś.
A sorki. Ale serio.
Czekaj, czekaj, czekaj. Yy...
A stanij na tym? Stanij. Wciągnij się.
No, ale nie, nie da się chyba.
Nie da kurka. To jak ja to mam zrobić?
Nie. Nie, spadam.
Patrz co tu jest. To pociągnąć. Szybko bym nie zdążył. Chodź tu szybko. Chodź tu szybko. Zdążyłbym się wciągnąć i skoczyć. To szybko leć tam. Wciągnij. Czekaj, przeskocz nad tym.
No i?
I teraz yy, ja cię pociągnę. Ty się wciągnij. I teraz przeskocz tam, gdzie byłeś.
No.
A teraz ja... Kur...
No nie zdążysz.
To jak ja tam mam wskoczyć? Nie no, stój tam.
A, czekaj. A jakbyś spróbował... A jakbyś spróbował na przykład tą butelkę teraz popchnąć tu i stąd na, z tej butelki na przykład skoczyć? Dalej musisz popchnąć. No.
Za wysoko.
O.
Czekaj. Ja cię czekaj, jak to można zrobić?
Eee, trzeba to jakoś rozegrać. Czekaj. Czekaj, bo to... Ty jak ciągniesz tamto, to to się podnosi.
Mam pomysł! Ej, to trzeba zrobić drugą stronę. Idź ty tam, pociągnij tą butelkę.
A którym ty teraz przejść?
Pod. Teraz czekaj. Teraz idź. Leć do siebie.
No i co mi to da?
Spróbuj się od butelki odbić tam do siebie. Czy nie, nie doskoczysz?
Nie, nie ma szans.
Ja nawet nie mogę. Hmm.
Skocz do siebie. Albo do mnie. A skocz do mnie. Tam.
Czekaj, bo ja muszę się...
Do mojej strony.
Nie dam rady. Nie mam nitki.
To tutaj.
Muszę przejść. O, teraz. I teraz gdzie?
Teraz tam skocz do mnie. Przejdź.
No, nie, nie skoczę.
A bo to jest dwa razy zawiązane, więc jeszcze raz, bo ja już wiem, jak to zrobić. Teraz już jestem na bata. Jeszcze raz jest zawiązane? Sprawdź, czy jest jeszcze raz zawiązane. A teraz nie.
Chyba nie.
To teraz skocz tam do mnie. I teraz chodź tutaj.
No.
Dasz radę?
No nie, nie dam rady.
To to jest pewnie dwa, y, więcej razy zawiązane, czekaj.
Nie, dobra jest. I teraz ty musisz, Daniel.
O, widzisz, było jeszcze raz.
Teraz ty musisz skoczyć tam.
Tak. A ty potem... Czekaj, nie wiem w ogóle.
A ja się wespnę tam.
A no! Sorry, bo ja wiedziałem jak, ale znowu bym zapomniał.
No, to żeśmy jednak to rozkminili.
Ja!
No.
Naelektryzowana kulka. Pogoniła złego zombiaka.
No, ale to by było na tyle w tym odcinku. Dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. I czekajcie na więcej odcinków. Trzymajcie się, cześć.